Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Agnieszka Kuśmierczyk. Zapraszam Was do dzisiejszego nagrania, w którym będę pokazywała jedną z wielu aplikacji, z których korzystam do rozgrzewki na naszych zajęciach. Pamiętamy oczywiście, że rozgrzewka to jest pierwsze 5 minut lekcji, kiedy to ja mam na celu przestawienie Was na język angielski, żebyście przestali myśleć po polsku, żebyście zaczęli myśleć po angielsku. Spójrzmy sobie na mój telefon. Już widzicie w tej chwili mój telefon i uwaga, patrzymy sobie na aplikację, która nazywa się Tuku Tuku. Bardzo ładna nazwa. Proszę bardzo, w Tuku Tuku to jest o tyle ciekawe, że ja naprawdę nie mam wpływu na to, jakie pojawi się polecenie. Mam nadzieję, że nie pojawi nam się tutaj nic, co mnie przerazi. <laughs> Dlatego raczej oczywiście korzystam z tej aplikacji z dorosłymi uczniami, żeby mnie tam przy dzieciach nie lubię, jak coś mnie zaskakuje. Start. Uwaga, mamy 5 sekund, to znaczy oczywiście Wy macie 5 sekund, żeby sprostać zadaniu. Jakie jest pierwsze zadanie? Klikamy sobie w Uncover. Okay, name three little creatures people are afraid of. Wow, okay, czyli nazywamy trzy małe stworzenia, których ludzie się boją, tak? No i ja oczywiście ze swojego doświadczenia, kiedy zaczynamy mówić, oczywiście musimy kliknąć start i ta bomba zaczyna nam tykać, to znaczy ten czas zaczyna lecieć. Uwaga, to nie wiem, pająki, czego się jeszcze ludzie boją? Myszy, węże. No może węże nie są takie małe, no ale powiedzmy, że Wy mi tak odpowiedzieliście i teraz moja decyzja, czy ja Wam to zaliczam, czy nie. No oczywiście, że Wam zaliczam. Dobra, i idziemy sobie dalej. Uncover. Wow. Name three luxury sale chains. Ok, czyli trzy luksusowe sieci handlowe. Sieci handlowe, sieci, no dobra. Ups, bateria, dobra. No to załóżmy, że nie wiem, no Chanel, Dior, Givenchy. Zaliczamy, a co? Dobra, idziemy dalej. Ha, moje ulubione. Name three homework missing explanation, czyli trzy powody, dla których nie odrobiliśmy pracy domowej. Uwierzcie mi, tutaj uczniowie zawsze mają mnóstwo pomysłów, więc oczywiście moje ulubione, pies zjadł mi pracę domową, tak, albo co tam jeszcze? Zaspałem, zapomniałem. No dobra, oczywiście, że zaliczamy. I za każdym razem, jak zaliczamy, zauważcie tutaj to drzewko, ten duszek, czy cokolwiek to jest, tutaj nam się przesuwa, aż dojdziemy do mety. I idziemy dalej. Ok, name three body parts come in pairs. Ok, czyli trzy części ciała, które są parą, tak? Czyli coś, co mamy po dwie, co mamy dwie? Mamy dwie, ok, start.
Dwie ręce, dwie nogi, dwoje uszu. Done! Patrzcie, zdążyłam przed czasem i oczywiście klikamy sobie w Guessed It. I tak dalej, i tak dalej. Czyli jeszcze raz, aplikacja nazywa się Tuku Tuku. Bardzo fajna. Można oczywiście sobie ćwiczyć poza lekcją, jeżeli chcecie mnie zaskoczyć i na przykład już tyle razy to ćwiczyć, żeby żadne pytanie Was z kolei nie zaskoczyło na lekcji. Ja oczywiście do tego zachęcam, aplikacja jest darmowa. No jest fajnie, śmiesznie, przede wszystkim to, co ja lubię najbardziej, czyli troszkę Was postresuję, a jak jesteście zestresowani, to się nie zastanawiacie za długo, tylko mówicie, mówicie, mówicie i nie zaczynacie tłumaczyć, co najważniejsze. Najgorsze, co można zrobić, to sobie układać coś po polsku w głowie i próbować to przetłumaczyć po angielsku. Nie róbcie tego, proszę Was. Najważniejsze jest to, niezależnie od naszego poziomu języka, żeby zacząć myśleć po angielsku i po to jest ta aplikacja i po to są te rozgrzewki. Tuku tuku. Zachęcam do używania i zapraszam do kolejnych moich nagrań, gdzie będę pokazywała Wam inne ciekawe narzędzia, z których korzystam. Do zobaczenia.